Witam królewiczów. Są jacyś królewicze? A motylki są? Pomachamy. Rycerze są? Witam rycerzy także. Witam kowbojów i witam Indian. To proszę. Oliver, będziesz mnie ścigał dzisiaj, tak? A i czarownice witam tutaj. <laughs> Jak co roku spotykamy się na balu karnawałowym. Bardzo się cieszę, że się tu widzimy. I teraz poproszę panią dyrektor, żeby powiedziała kilka słów.
Witam serdecznie, ale ja jestem dzisiaj nie panią dyrektor, tylko kim? Czarownicą, tak, przyleciałam z Łysej Góry. Miotły wprawdzie nie mam, bo gdzieś mi się straciła, ale dostałam wiadomość, że w przedszkolu w Lubawie jest bal przebierańców, więc szybciutko się zebrałam. Całą noc przygotowywałam różne mikstury, bo tak sobie pomyślałam, że zaczaruję wszystkie dzieci w przedszkolu, a tu się okazuje, że wszystkie dzieci już są zaczarowane. Są księżniczki, są kowboje, są królewicze, nie wiem, wróżki, przepraszam, i czarodzieje, i jeszcze, jeszcze wiele, wiele różnych innych postaci z bajek, a więc nie mam tutaj nic do roboty.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywa, sprawia przy... Ja pragnę jej, bo pragnę jej,
Tej bajki, ale myślę, że ta osoba zgadnie. Nasz. Gdzie jest ten chłopiec? Poproszę go tutaj do siebie, bo jest świetnie przebrany. Chciałabym, żeby wszyscy zobaczyli.
Brawo!
Proszę.
Sobie tutaj go odczytam. Teraz będziemy tańczyć na paluszkach. Wystarczy, bo se pourywamy te nosy, nie? Poprosimy tutaj teraz, proszę Państwa, Dominikę. Proszę. Chodź, kochanie, tutaj, moja pomocnico. No, zobaczymy, co ta Dominika nam wylosowała. Chyba znów nie na palcach. O, na kolanach tym razem. <laughs>
Lekka przesada.
Tak jest, proszę Państwa. Dobrze wam idzie. No i teraz kogo ja sobie tutaj poproszę?
Do krążka. Kto nie wskoczy, niestety odpada. Czy to jest jasne? No to dobra. Uwaga. Zaczynamy. I co? Ja wiem, bo dwa muszą odpaść. Dwie osoby muszą odpaść. Kto nie ma krążka? Pożegnamy na razie te osoby. Za chwileczkę dostaną nagrody po zakończeniu konkursu. No. No i proszę Państwa, wygrał rycerz Antek. Brawo dla Antka. Czy to Antek jest? Chodź tutaj, pokaż się wszystkim. Proszę, że nie przebierać.